Witamy na kanale Testujemy My.
Dzisiaj testujemy na spontanie, razem z Wami, bez przygotowania, pompkę do e, wody.
Manualną.
No, no.
Manualną <laughs> pompkę do wody.
Manualną, manualną.
Manualną pompkę do wody.
Dokładnie. E, z tego co widzę teraz, czekaj, jest idealna do kempingu, na żaglówkę, do domu, na plażę i do biura.
E, proste użycie, ekonomiczne. Do domu, biura, szkoły, fabryki, szpitala.
I to tyle.
Tak jest napisane na opakowaniu. Nie zaglądaliśmy jeszcze do środka, jest to zupełny spontan.
Nawet nie wiemy, czy będzie pasowało do tej butelki. Nic nie sprawdzone, po prostu zamówiona, bo do Smarta brakowało czterysta złotych i trzeba było coś nabyć.
Także wyjmujemy części, będę Ci podawać.
Drogą kupna. E, rurka podejrzewam, że na samo dno idzie. To jakaś przedłużka pewnie idzie do tej. Aha, i w zależności do tego jeszcze regulacja, fajnie, dobra.
Okej. Nie ma instrukcji obsługi w środku.
Mm. No bo to, to byłoby chyba zbyt...
Yy, ale wydaje się proste.
Patrz, to jest korek, to jest, to jest korek, z tego co widzę tutaj. Czyli tak, tu, to w to, to.
Tak, korek daj mi tu. Poczekaj.
Już się drze. I pytanie, czy to ma wchodzić do ciebie, czy... Nie, to chyba tak powinno wchodzić. O, za ciężko założyć korek, nie? No, jeśli wybaczysz.
Nie, bo nie wiem gdzie...
Tak, tak, tak.
Bo, bo sobie zosta...
Tu. Pokaż. To będzie przechodziło na pewno przez to. A koreczek będzie działać tak.
No widzisz, wiedziałam.
Tak, na pewno. Czekaj, to tu. Czekaj, bo nie wiem, gdzie, gdzie tą rurkę. Chyba to. Dobra. No co, no. Złożone. Ee, wydaje się przyzwoite.
Plastik w miarę dobrej jakości, nie jest...
Fantastic, tak. Nie jest źle. Dobra, no co. Oaza za dwa złote. Biedronki. Ceny wody rosną, więc musimy...
Rurka teleskopowa, to już wiem.
No tak, no przecież przed chwilą ja to dodałem, więc widzicie, jak mnie słucha.
Tak? Wcale cię nie słucham.
No.
O, pasuje.
Trzeba chyba zakręcić, tak? No chyba już.
Tak?
Nie odkręciliśmy jej do końca. Dobra. O, czekaj. Kurde, jaki dobry korek.
Mogę?
No, tylko delikatnie, bo nie wiemy co. Uuu.
No. <laughs>
<laughs> Pokaż to.
No, powiem wam tak, bąbelki robi zajebiste. <laughs> Czekaj, nie, bo to nie jest skręcone chyba, nie.
Gorzej z nalaniem wody.
Czekaj, przytrzymaj. Nie, no niemożliwe, no.
Tak, już? Leci tyłem. Także adapter nie trzyma się.
Słuchajcie, no jak... <laughs> Jak macie tydzień <laughs> na nagra... <laughs> na nalanie jednej szklanki.
Jeżeli jesteście spragnieni, to lepiej wziąć tą butlę.
Nie, no po prostu ta na sto procent, poczekaj. To nie może tak działać. A pa, poczekaj, to się skręca tutaj. A poczekaj, może mi to źle, może ten... To powinno się najpierw tutaj zakręcić. Podtrzymaj to. Dobra. I może to. Teraz tak. No i kurde, jak teraz nie będzie działać, to... To gówno.
Aha. <laughs> Wiesz co, y, mam po...
A poczekaj, może ja źle podłączyłem. Człowiek jest ułomny. Trzymaj butelkę. Może to nie...
Poczekaj, bo w środku jest...
No poczekaj, no może i tak, może i dwa, dwa.
Są, w środku jest kilka otworów, tak? Dwa.
No to mogłem źle trafić, nie? Facetowi się zdarza. Dobra, podmieniliśmy rurki. E, no i co? I się okazało, że jednak to była moja ułomność. Nie potrafiłem złożyć zestawu składającego się z trzech elementów. E, ale patrzcie teraz.
Udowadniamy teraz.
Naprawdę bajka. sześć ciśnięć, kubek trzysta trzydzieści jest napełniony do, do pełna.
Sprawdzamy zatyczkę. Może podstawię na wszelki wypadek.
Tak. No, dobrze trzyma ogólnie. No tak, widać, że, że coś zostało. Uwaga, otwieram. Ale przynajmniej wam nie zaleje całej kuchni. Więc jak najbardziej.
No w tym momencie trzeba uważać, tak?
No, ale jest, jest w porządku. Fajna sprawa, kurde, no.
Spragniony?
Kosztował grosze. Kosztowało to grosze.
A jest naprawdę fajny.
A jest fajne, bardzo fajny na trening, jeżeli ktoś ćwiczy w domu. To żeby nie...
Tak, bo już chciałam pytać, czy taką butlę będziesz ze sobą <laughs> zabierał.
Nie. Więc jeżeli ktoś ćwiczy gdzieś tam w warunkach piwniczych, domowych, to jest świetna sprawa, dużo taniej. Oaza z Biedronki dwa złote.
Eee, a normalnie półtora...
Świetna sprawa nawet postawić sobie w kuchni, tak?
No, oczywiście.
Rewelacja. Do biura.
Dystrybutor jak się patrzy, no.
Zabrać do biura.
Kurde, naprawdę produkt świetny i polecamy bardzo.
Fajny gadżet. Fajny gadżet, jak mówiłam wcześniej, plastik naprawdę.
Dobrej jakości i na pewno będziemy korzystać. W razie gdyby się zepsuło przedwcześnie niż zakładamy mniej więcej, nazwijmy to, to oczywiście damy znać. Na...
Tak, będziemy użytkować i na pewno damy znać, jaka jest trwałość i co się...
Tak, na pewno. Z tym stało dalej. No, ale myślę, że będzie służył, bo naprawdę dobra jakość jest. Jak na coś tak taniego i tak chińskiego, ewidentnie. Fajnie zapakowane. Przyjechało w całe.
Proste w obsłudze. <laughs>
Bardzo proste w obsłudze. Tak, jeżeli nie pomyliliście dziurki, rurki, to wszystko będzie cacy. W razie czego są tylko dwie kombinacje, więc naprawdę każdy chłop sobie da radę. Nie było źle.
Tak, czyli pompka do wody, manualna. Wyprodukowano w Chinach.
No co ty powiesz?
No, poważnie.
Naprawdę? Cholera, patrz.
Kurczę.
Dobra, żeby nie przedłużać, zapraszamy serdecznie do oglądania pozostałych filmów. Zapraszamy Was również do współpracy pod każdą postacią. Od towarzyszenia nam na planie, nazwijmy to, po wysłaniu nam jakiejś rzeczy, którą chcecie, żebyśmy przetestowali. Jesteśmy otwarci.
Tak, ta pompka był, to był zupełny spontan, także jeżeli wpadnie Wam do głowy jakiś pomysł i zechcie, zechcecie się nim z nami podzielić, to, to będziemy wdzięczni.
To też jak najbardziej podsyłajcie dokładnie. Coś, co jest ciekawe, to w... wydawało się mało ciekawe, a w rzeczywistości jest super gadżetem. Naprawdę świetny gadżet, tak, taki domowy, dla takiego normalnego ko- Kowalskiego.
Nawet nie domowy, do biura.
Tak, wszystko to, co jest tam napisane, pasuje. Więc subskrybujemy,
Udostępniamy, lajkujemy i oglądamy.
komentujemy, klikamy dzwoneczek. Dokładnie. Dziękujemy, że byliście z nami.
I zapraszamy na kolejny odcinek.
Dokładnie. Do zobaczenia. Hej!
Hej!